Pamiętam szkło i światła bardziej niż twarze. Warszawa stała nieruchomo tamtego wieczoru, jakby ktoś zatrzymał zegar nad Pałacem Kultury. Gala w Bristolu. Jeden z tych wieczorów, gdzie pieniądze spotykają się z pieniędzmi i udają, że świętują coś więcej niż samych siebie. Ona stała obok niego pod kaskadą fleszy, podbródek uniesiony, uśmiech wyćwiczony do perfekcji. Zdrada zapakowana jak prezent, z kokardką i kartką gratulacyjną. Ludzie klaskali. To było grzeczne klaskanie, takie jakie słyszysz, gdy ktoś ogłasza przejęcie firmy albo otwarcie funduszu. Techniczne, bez duszy. Ja stałem z kieliszkiem wódki żubrówki w dłoni, której nie piłem, bo bałem się, że jeśli zacznę, to nie przestanę. Czytałem ten pokój jak umowę inwestycyjną. Każdy gest, każde spojrzenie, każdy dotyk jego ręki na jej plecach. Wszystko to było przedstawiane jako sukces. Jej sukces. Jego sukces. Wspólne zwycięstwo dwojga ludzi, którzy właśnie zadeptali trzeciego. Byłem tym trzecim. Czułem się jak drobny druk w kontrakcie, który wszyscy podpisują, ale nikt nie czyta. Jakbym stał się niewidzialny w swoim własnym życiu, podczas gdy moja żona i jej kochanek, bo tak trzeba to nazwać, prawda? Odbierali gratulacje za projekt, który nie mógłby istnieć bez mojej technologii. Ale o tym nikt nie wspomniał. Ja byłem tylko mężem Karoliny, inżynierem, który siedzi cicho w kącie. Obserwowałem ich okrążenie zwycięstwa. Mierzyłem dystans między tym, co mówili, a tym, co było prawdą. Prawda miała strukturę. Miała dokumenty, podpisy, paragrafy, które nie mrugały pod światłem kamer. Pozwoliłem im mieć ten moment. Włożyłem ręce do kieszeni i skupiłem się na oddechu. Raz, dwa, trzy. Jakbym przygotowywał się do prezentacji, gdzie emocje nie mają miejsca, a liczby mówią wszystko. Marcin Zawadzki, tak się nazywał. Potentat Venture Capital, twarz z okładek Forbes Polska. Człowiek, który zarabiał na marzeniach innych ludzi. Teraz zarabiał też na moim małżeństwie. Karolina prezentowała się u jego boku jak wytworny dodatek do jego imperium. Zastanawiałem się, czy w ogóle pomyślała o mnie, stojąc tam w tej sukni od Macieja Zienia, która kosztowała tyle, co dwa moje pensje. Nie krzyczałem, nie zrobiłem sceny. Skończyłem drinka, postawiłem kieliszek na tacy i wyszedłem przez boczne drzwi, zanim ktokolwiek zauważył moją nieobecność. Ulica była zimna, luty w Warszawie nie wybacza, ale ta zimno przynajmniej było szczere. Zapisz się na kanał, zostaw łapkę w górę i napisz, co byś zrobił na moim miejscu. Rano ból osiadł jak kurz po remoncie. Mieszkanie na Mokotowie było za duże dla jednej osoby, zbyt wypolerowane, zbyt doskonałe. Karolina urządzała je przez 2 lata. Każdy mebel miał pochodzenie, każda lampa historię z jakiegoś designerskiego targu.
Teraz to wszystko wyglądało jak scenografia do filmu, w którym nie chciałem już grać. Poruszałem się powoli, dotykając grzbietu książki, krawędzi ramki ze zdjęciem z Mazur, gdzie jeszcze się do mnie uśmiechała prawdziwie. Próbowałem zrozumieć, kiedy to się stało. Kiedy przestałem być człowiekiem, a stałem się funkcją. Przydatną częścią jej planu. Zbudowaliśmy to życie na spotkaniach w kalendarzach Google i artykułach przesyłanych sobie nawzajem. Przeczytaj to, może ci się przyda. Musimy porozmawiać o tym w weekend. Weekend nigdy nie nadchodził. Zawsze było coś pilniejszego. Zawsze było zaraz. Myślałem, że tak po prostu wygląda dorosłe małżeństwo. Efektywne, zorganizowane, bez niepotrzebnych emocji. Okazało się, że byłem dobrze zorganizowanym narzędziem. Pamiętam te chwile, kiedy myślałem, że naprawdę mnie widzi. Późne noce, kiedy przynosiła mi kawę bez pytania. Ciche dzięki rzucone przez ramię, gdy wysyłałem jej poprawki do prezentacji. Uznawałem to za bliskość, a to była tylko wygoda. W szafie pod starymi albumami i pudłem z kablami leżało coś, o czym Karolina nigdy nie pytała. Wyglądało niewinnie. Brązowe pudełko, jakby pełne starych rachunków albo zdjęć, których nikt nie wydrukował. Ale w środku były początki. Patent na algorytm kompresji danych, który opatentowałem 6 lat temu, kiedy jeszcze pracowałem dla siebie. Zanim poznałem Karolinę. Zanim stałem się kimś, kto wspiera jej karierę. Ten algorytm był sercem technologii, na której Zawadzki budował swoją nową platformę fintech. Wszyscy zapomnieli albo udawali, że zapomnieli, że przeniosłem prawa do tego patentu do trustu, który sam kontrolowałem. Wszyscy podpisali umowy licencyjne, bo to był formalny krok, nudny krok. Nikt nie czytał drobnego druku, a w drobnym druku była klauzula moralna i klauzula zmiany kontroli i wymóg mojej osobistej zgody na każde wykorzystanie w projektach, które mogłyby naruszyć reputację technologii. Byłem wtedy paranoiczny, ostrożny, nie wiem, ale teraz to brzmiało jak prezent od mojego dawnego ja. Ten patent był fundamentem. Bez niego cały projekt Zawadzkiego był tylko ładną prezentacją bez substancji. A ja miałem klucz. Zapisz się, zostaw like i napisz, czy powinienem im odpuścić, czy iść dalej. Biuro na Żoliborzu było ciche jak biblioteka o 3:00 nad ranem. Jechałem windą z sercem, które nauczyło się liczyć zamiast czuć. Nie wzywałem gniewu. Wzywałem dokumenty. Komputer na biurku zaświecił się tym specyficznym sposobem. Obojętnie, profesjonalnie, jak światło w sali sądowej.
Otworzyłem folder z patentami. Główny patent, licencje downstream, sublicencje, prawa audytowe. Każdy paragraf był ścięgnem napiętym z intencją. Czytałem klauzulę, która wymagała mojej zgody na każde materialne powiązanie, które mogłoby zagrozić integralności marki. W tamtym czasie uważano ją za przesadną. Mój prawnik powiedział wtedy: jesteś zbyt ostrożny. Odpowiedziałem: wolę być ostrożny niż głupi. Teraz ta ostrożność wyglądała jak prorokowanie. Nie zadzwoniłem do nikogo. Plan nie potrzebował sojuszników. Potrzebował sekwencji, logiki, matematyki losu. Sporządziłem pismo wzywające do audytu i ujawnienia wszelkich osobistych i zawodowych powiązań istotnych dla nadchodzących przejęć. To nie było oskarżenie. To były drzwi, które po otwarciu nie zamkną się z powrotem. Załączyłem kalendarz wydarzeń, gala w Bristolu, wcześniejsze spotkania, zdjęcia z prasy kolorowej, gdzie Karolina i Zawadzki przypadkowo pojawiali się w tych samych miejscach. Plotki przekształcone w artefakt zgodności z przepisami. Wszystko elegancko, bez emocji, jak dobrze zredagowany raport. Potem przygotowałem coś, czego nikt się nie spodziewał. Aukcję. Podstawowa licencja zostanie przenoszona na nowych warunkach. Żadnych teatralnych gestów. Żadnego krzyku. Zawadzki może zatrzymać swoje nagłówki w gazetach, jeśli chce. Ja wolałem dokumenty. Dokumenty, w przeciwieństwie do plotek, nie zapominają własnych słów. Wysłałem zaproszenie do procesu Sealed Bid do 5 graczy na rynku, którzy chcieli mojej technologii, zanim stała się modna. Memorandum było proste, niemal ascetyczne. Warunki nie były. Każdy zwycięski oferent musiałby przyjąć rozszerzone zobowiązania dotyczące ujawniania informacji, zgodzić się na publiczny dodatek etyczny i zaakceptować cenę minimalną, która odzwierciedlała zarówno wartość IP, jak i ryzyko reputacyjne. Minimalna cena była chirurgicznie wysoka. W prywatności przeanalizowałem liczby jego flagowego przejęcia. Zawadzki zbudował swoją markę na nieuchronności, tak jak przypływy udają, że wybierają księżyc. Ale kamieniem węgielnym tej transakcji była moja licencja. Bez niej architektura się załamywała. Rynek nie wybuchłby. Po prostu by zauważył. A zauważenie w finansach jest pogodą. Oferty nadeszły w zaszyfrowanych kopertach. Otwierałem je z tym samym spokojnym oddechem, który ćwiczyłem tamtej nocy. I pozwoliłem, aby liczby uporządkowały świat na nowo. Zawadzki złożył ofertę. Oczywiście, że złożył.
Duma jest płynna tylko do momentu, gdy uderzy w mur. Jego liczba była najwyższa, jaką ktokolwiek kiedykolwiek zaoferował za moją pracę. Ale nie była wystarczająca. Skorzystałem z prawa do zażądania najlepszej i ostatecznej oferty. I dodałem warunek. Podpisane publiczne uznanie naruszenia polityki oraz darowizna na rzecz niezależnego funduszu stypendialnego dla inżynierów pierwszego pokolenia, zarządzanego przez Blind Trust, którego nie kontrolowałem. Zapisz się na kanale, zostaw łapkę w górę i powiedz, czy powinienem być łagodniejszy. Oferty leżały na moim biurku jak karty w pokerze, którego nikt oprócz mnie nie wiedział, że gram. 5 firm, 5 różnych wizji tego, jak wykorzystać moją technologię. Ale tylko jedna oferta miała ciężar desperacji. Ta od Zawadzkiego. Jego liczba była obsceniczna. 23 miliony złotych za pełną licencję z prawami sublicencyjnymi. To było więcej niż zarabiałem przez całe życie. To była liczba, która powinna zamknąć każdą dyskusję i kazać mi tańczyć z radości. Ale ja nie tańczyłem. Patrzyłem na nią jak na równanie, które nie sumowało się do niczego wartościowego, bo cena nigdy nie była o pieniądzach. Skorzystałem z klauzuli Best and Final. To było prawo zapisane w oryginalnym memorandum. Możliwość poproszenia każdego oferenta o ostateczną, ulepszoną propozycję. Wysłałem krótki e-mail do wszystkich 5 graczy. Do Zawadzkiego wysłałem załącznik. Dodatkowe warunki. Nie były negocjowalne. Po pierwsze, publiczne oświadczenie o naruszeniu polityki etycznej w relacjach biznesowych i osobistych, podpisane osobiście przez oferenta, do opublikowania w Pulsie Biznesu i na LinkedIn. Po drugie, darowizna w wysokości 2 milionów złotych na fundusz stypendialny dla młodych inżynierów z małych miast, zarządzany przez niezależny Blind Trust. Nazwiska stypendystów nigdy nie będą publiczne. Moje nazwisko nigdy nie pojawi się jako fundator. Po trzecie, zgoda na klauzulę reputacyjną, która pozwalała mi wycofać licencję w przypadku jakiegokolwiek przyszłego skandalu związanego z niemoralnymi praktykami biznesowymi. Warunki były chirurgiczne. Zaprojektowałem je nie po to, żeby go zniszczyć, to byłoby łatwe i tandetne. Zaprojektowałem je, żeby kosztowały. Żeby każdy, kto usłyszy o tej transakcji, wiedział, że był tu błąd, że ktoś zapłacił nie tylko za technologię, ale za swoją arogancję. Minęły 4 dni. Jego prawnik dzwonił 3 razy. Za każdym razem mówiłem to samo. Warunki nie są negocjowalne. Za trzecim razem usłyszałem w jego głosie zmęczenie. To była kapitulacja przed kapitulacją.
Zawadzki potrzebował tego patentu. Jego platforma fintech miała się uruchomić za 6 tygodni. Inwestorzy już byli na pokładzie. Partnerzy czekali. Media przygotowywały materiały. Bez mojej technologii wszystko to było zamkiem z piasku, czekającym na przypływ. W piątek o 18:23 przyszła odpowiedź. Akceptacja. Pełna, bezwarunkowa, podpisana cyfrowo przez niego osobiście. Dołączył przelew potwierdzający wpłatę 2 milionów na rachunek funduszu. Oświadczenie etyczne miało być opublikowane w poniedziałek rano, równocześnie z oficjalnym ogłoszeniem transakcji. Przeczytałem jego akceptację dwa razy. Nie czułem triumfu. Czułem coś czystszego, sprawiedliwość przeliczoną na paragrafy i złotówki. Odpowiedziałem jednym zdaniem. Licencja zostanie przesłana w poniedziałek po publikacji oświadczenia. Zapisz się, like i napisz, czy powinienem czuć się źle z tego powodu. Poniedziałek. Centrum Nauki Kopernik było wypełnione po brzegi. Zawadzki organizował tam swoją wielką premierę, prezentację platformy, która miała zrewolucjonizować polski fintech. Zaproszenia były ekskluzywne. Media czekały jak sępy. Karolina siedziała w drugim rzędzie, w garniturze od Bohoboco, włosy upięte tak, jakby to był jej dzień, a nie jego. Nie byłem tam. Nie musiałem być. O 9 rano, dokładnie w momencie, gdy Zawadzki wchodził na scenę, publikacja się pojawiła. Puls biznesu. Pierwsza strona sekcji biznesowej. Online. Zawadzki przyznaje się do naruszenia zasad etyki w prowadzeniu negocjacji biznesowych, publikuje oświadczenie i funduje stypendia. Tekst był krótki, merytoryczny, nieubłagany. Zawierał jego podpis, jego słowa o błędach w ocenie granic między życiem osobistym a zawodowym, o potrzebie przywrócenia standardów, o funduszu stypendialnym jako geście odpowiedzialności. Moje nazwisko pojawiało się jako licencjodawca kluczowej technologii, z informacją, że transakcja została sfinalizowana pod rozszerzonymi warunkami ujawnienia i odpowiedzialności etycznej. LinkedIn eksplodował w ciągu 10 minut. Twitter jeszcze szybciej. Ludzie w sali na Kopernika zaczęli sprawdzać telefony. Ten nowoczesny szmer, ciche wibracje, ekrany rozjaśniające twarze, szept rozchodzący się jak fala. Zawadzki był w połowie zdania o przyszłości demokratyzacji finansów, kiedy zauważył zmianę. Zobaczył pochylone głowy, palce przesuwające się po ekranach. Jego asystentka weszła na scenę bocznym wyjściem, szepnęła mu coś do ucha. Widać było, jak jego szczęka się zaciska, kontynuował. To trzeba mu przyznać. Miał zimną krew. Skończył prezentację. Odpowiedział na 3 pytania techniczne.
Ale czwarte pytanie przyszło od dziennikarki z Rzeczpospolitej. Panie Zawadzki, czy może pan skomentować dzisiejsze oświadczenie dotyczące naruszeń etycznych? Cisza. Nie ta uroczysta, tylko ta zbudowana z szoku. Oświadczenie mówi samo za siebie, odpowiedział. Zależy mi na prowadzeniu biznesu w sposób transparentny i odpowiedzialny. Fundusz stypendialny to nasza inwestycja w przyszłe pokolenie polskich inżynierów. Nasza. Jakby to był jego pomysł. Jakby to nie był warunek, który musiał zaakceptować, żeby utrzymać swoje imperium na powierzchni. Karolina siedziała sztywno. Widziałem to później, na nagraniu, które krążyło w mediach społecznościowych. Jej uśmiech, ten wyćwiczony, profesjonalny, falował. Nie była już częścią opowieści o sukcesie. Była częścią przypisu, którego nikt nie chciał czytać na głos. Moja nieobecność mówiła więcej niż jakakolwiek mowa. Nie musiałem tam być, żeby wszyscy wiedzieli, kto kontrolował narrację. Cena była astronomiczna, warunki publiczne, a pomiędzy wierszami każdy przeczytał to samo. Są konsekwencje. Zawsze są konsekwencje. Subskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i napisz, co widzisz na jego twarzy. Dokumenty rozwodowe podpisaliśmy w małej kancelarii na Pradze. Drewniany stół, który pamiętał lepsze czasy. Notariusz starszy, zmęczony, który widział już setki rozpadających się małżeństw i nie udawał, że to jest coś wyjątkowego. Karolina przyszła w czerni, jakby to był pogrzeb. W pewnym sensie był. Nie pytałem o przeprosiny, nie czekałem na wyjaśnienia. Wiedziałem już wszystko, co musiałem wiedzieć. Pozwoliłem dokumentom mówić za nas, bo papier potrafił być twardszy niż ciało, kiedy trzeba. Ugoda była uczciwa. Podzieliliśmy mieszkanie, konta, wszystkie rzeczy materialne, które zbudowaliśmy razem. Sprawiedliwość była moim sposobem patrzenia na siebie w lustro. Nie było płaczu, nie było dramatu. Tylko jej podpis obok mojego i pieczęć, która zmieniała status z małżeństwo na rozwiedzeni. Proste, chirurgiczne, ostateczne. Wyszedłem z kancelarii i poczułem, jak Warszawa oddycha inaczej. Powietrze było takie samo, ale ja nie byłem. Fundusz stypendialny ruszył bez mojego nazwiska dokładnie tak, jak zaplanowałem. Młodzi inżynierowie z Suwałk, z Kielc, z małych miasteczek, o których nikt nie słyszał, pisali eseje o mostach, bateriach, lepszych sposobach przechowywania energii słonecznej. Czytałem je wieczorami, jak niektórzy czytają modlitwy, i czułem, jak coś się goi w miejscu, którego nigdy wcześniej nie dotykałem. Nie przebaczenie, nie zapomnienie, tylko koniec krwawienia. Przeprowadziłem się do mieszkania na Żoliborzu, dwupokojowego, z widokiem, który nie prosił o podziw. Zabrałem swoje książki, swój spokój i czystą pamięć tego, kim byłem, zanim którykolwiek z nich zaczął klaskać. Zawadzki dostał swoją transakcję za cenę, którą jego publiczność nigdy nie zobaczy na żadnym slajdzie. 23 miliony plus 2 miliony darowizny, plus jego reputacja wystawiona na sprzedaż.
Karolina dostała swoje zwycięstwo, oprawione w moment, który nie postarzeje się dobrze. Będą razem czy osobno, to już ich sprawa. Ja już nie jestem częścią tej historii, a ja odzyskałem swoje życie. Linijka po linijce, podpis po podpisie. Jak bilans, który wreszcie się zgadza. Czasami mijam Bristol albo widzę Pałac Kultury oświetlony nocą i myślę o tamtym wieczorze. O kieliszku żubrówki, którego nie wypiłem, o klaskaniu, które nie było dla mnie. Ale to nie boli. To jest tylko informacja. Dane. Coś, co się wydarzyło i przeszło. Teraz pracuję nad nowym projektem. Mniejszym, moim. Bez licencji, bez trustów, bez klauzul moralnych. Po prostu dobra technologia i ja. I czasami, kiedy kod się kompiluje czysto o 3:00 nad ranem i miasto za oknem śpi, czuję coś, czego nie czułem od lat. Spokój. Subskrybuj, zostaw łapkę w górę i powiedz, czy znalazłem sprawiedliwość, czy tylko zemstę?